Cześć, jestem Dawid X. Dziś będę nagrywał z moją młodszą siostrą. Nie z tą, co tam nagrywam, tylko z moją młodszą siostrą.
Cześć.
Przywitaj się.
Cześć.
Dobra, przywitała się. Dziś będziemy grać. Już patrzcie jej konto. Ona dopiero zaczęła grać może trochę, ale patrzcie jej konto. 800 pucharków. Ma takie postacie. Ona ma też Gale'a, więc bardzo, bardzo jej się dropnęła postać. A ty, Lena, też możesz rozmawiać do kamery, kiedy chcesz.
No wiem, Dawid.
No i głośniej mów, żeby cię słyszeli.
No. A wiesz co? A kiedy gramy w ogóle? Teraz?
No teraz.
Okej.
To gramy. Czekajcie, co mam.
W co gra? No w co gramy?
Gramy w to.
No to wybieraj.
Ja wezmę sobie Tarę. Pa! Ja bardzo chciałam mieć Tarę od początku, nie?
No wiem.
No i Lenka, głośno mów, bo żeby cię słyszeli.
A Diana
Nie wiem, czy oni słyszą nas nawet.
No chyba słyszę. No. Ty idę po tamto, Dawid.
Dobra. Pa, ja mam tu Nitę. Nita, Nita, nie ma ze mną szans.
Ale nikogo nie ma w ogóle.
O, nawzajem się zabiliśmy.
O nie, pij, Dawid, pij.
Dobra. I ty, jakby co, to ja tylko mówiłem, wiesz, co masz zrobić, bo ona musi czekać w krzaku na mnie.
Gdzie ty jesteś?
O, jestem.
Dawid, gdzie ty jesteś?
Ej, zabili mnie!
Ej, nie, nie, no, zabili cię.
Slow.
Ale jesteś. O nie!
No znowu mnie zabili, nie uciekaj! Pierwsza gra na mnie pójdzie niestety.
O nie. Przegrałem, Dawid.
Pierwsza gra na mnie poszła, bo ona nie umie grać.
No, nie umiem trochę.
No, ona nie umie, bo ona dopiero zaczęła grać.
A tak długo nie grałam, Dawid.
No.
To zmienia postać.
Dobra.
Wezmę sobie Penny, Penny.
A ja wezmę sobie Colta.
Dawid, a jak?
Pennywise!
Jak ona ma na imię?
Penny.
Penny. No.
Dobra.
Penny ja pierwsza.
Dobra, gramy. Yeah, boy.
Boy, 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 boy.
Dobra.
Damy. To.
Gucci, Gucci, Gucci.
Nike, Nike, Nike.
Dio, Dio, Flex.
Flex.
Dobra.
Dio, Dio, flex.
Dobra. Duzo Flex.
Usta flex.
Sly.
Sobie.
Dobra, ja wiem, co mam robić. No nie!
O nie.
Boże.
To przesenie.
Nie. Nie no, przez nas, no, ale ja gram to.
Mam, nie mam na to. Pieniążków tu są.
Biorę Nitę, ona jest zawalista.
Ja bierze bula.
Co?
Ja wezmę bula tam.
Dobra.
Ale w ogóle fajnie, nie?
No fajnie. Tylko się Diana nie kle.
No, ona już idzie spać. Jest godzina 20:33.
I powiedziałaś, że chcesz mój plasterek. Mam jeden!
Dobra.
Fioletowe coś, nie wiem. Nita też ma.
Pa, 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 pa.
Ja uciekam.
Kurde, myślałem, że mam ulta na Leonie. Dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ty jesteś w krzakach, ja ma tak.
Wiem, no kolejną grę przegramy.
No, kolejny.
No Boże, to jest trochę wstyd dla mnie.
O, załatwiłeś się.
Kurczę. Niedźwiedź! Idź na nich.
Niedźwiedź, niedźwiedź, niedźwiedź.
Pi!
Niedźwiedź mocno śpi. Druga kocina, niedźwiedź śpi. <laughs>
I niedźwiedź łapie.
Nie, druga kocina, niedźwiedź chlapie.
Dobra, weź tego nie śpiewaj.
Trzecia kocina, niedźwiedź nie łapie.
Trzecia godzina, niedźwiedź łapie. Dobra.
O! No nie, nitka. Głupia. Nitka to synia.
Dobra, ja mam najwięcej z was. Tych. Dobra, bierz ich.
Pokaż, masz 7. Masz 7.
O ty, o ty, o ty. Ale ja chcę mieć...
O ty miśku niegrzeczny, niedobry.
O, pa, pa.
Nie uciekam! Uciekam, uciekam. Ty paleju. Palej mnie zabił.
Wiesz to?
Ja miałem tylko jeden. Dawaj, wygramy, wygramy, wygramy.
A to ja się idę kryć na spokojnie. Wyplamy, wyplamy.
Ha! Dawaj.
<laughs>
O, wygramy, wygramy, super.
Siema, siema.
Siema, siema.
Pa, my się kolegujemy.
Jeszcze tu Frank.
Dobra, nie musisz tak głośno mówić.
Kolegujemy się. O, jesteś pies, to fajne.
<gasps> Wow, mam 250
250.
monecików, ale będę mógł kupować se.
Opoj. Ale co to jest chyba?
Już niedługo klejnociki. Dobra.
Czekajcie, sprawdzę od razu.
Dobra.
Nie, nie to.
No Boże.
No co?
No Boże, już tego nie włączaj.
Okej, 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 okej.
Czekaj, co?
Pa!
Czekaj, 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 stój, stój, nie rusz.
Ej, pa.
No i co ty włączyłaś? Czekaj. Czekajcie, widzowie, sorry. Karnet. Dobra.
A później jak skończymy tylko kilka, to ci pokażę.
Dobra. I sorry za to.
To widzicie to.
Dobra. Będziemy grać, tylko wezmę jakąś postać.
Leona może wejść.
No dobra. A ty Gala. Gejla. Gejla weź.
A.
Ten odcinek ma dopiero 6 minut. Aha.
To ile jest Dawid?
O Boże. I tamten odcinek będzie z...
Ja będę mówić na tego ten kalakal.
No i dobra. Czekaj. Dobra, gramy.
Okej.
Yeah, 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 boy. Napiszcie, jakie macie postacie. Pamiętajcie, może napiszcie waszą ulubioną. Jak ją macie, to
A jakie komentarze?
Aż takie jedne.
Okej.
I jak jakaś postać wam się...
Tara, tara, Dawid!
Czekaj, pa.
O, dzięki, Dawid, że mi pomogłeś.
Widziałaś? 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 Widziałaś?
No, ale dzięki, że mi pomogłeś.
<laughs> No.
Ja idę załatwić tamtego. Dobra, masz.
Przepraszam.
Nic się nie stało.
Mówi się na zdrowie, wiesz.
A ja tak powiedziałam. <laughs>
<laughs> Dobra. A to było pewnie w tle słychać takie chnięcie.
To jest szczęśliwe, wypieszę. Bo wykrywamy.
Pa, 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 ja tam nie widzę pójdę, jak w GTA.
Okej, dawaj. Dawaj jak tu. Jeszcze to powitę.
Siema, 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 jestem Spike, żaden Spike.
Zabili mnie.
Dobra, ale dobre miejsce mamy.
Ale dobrze, no.
Dobra.
Obraziłam się kalem.
Czekaj. Co?
No, obraziłam się kalem.
O! Oh, she.
Pa. Pa, Dawid. Okej? Pa. Coś tak, tak.
No i co? No.
Pa. I te karty, i tak moto, i bloka mam.
No i Brock masz.
Ale fajnie.
Ale ja...
Będę miała dużo ten jest.
No ja wezmę sobie Brocka teraz.
Ej, pasują do siebie.
No trochę. Nie wiem, jak widzowie twierdzą.
No to się...
Dajcie łapkę w górę.
No nie wiem. Czy podobni są do siebie?
No.
Po tamte ho! Dawaj po tamte.
Za chwilę będzie z moimi dwoma siostrami później odcinek.
W Minecrafta.
No, Minecrafta to już był odcinek.
Ale zagramy jeszcze.
Zginąłem, uciekaj, uciekaj. Mówię ci coś na ten temat, że... Pa, pa, i to teraz twoja wina.
Wiem.
Twoja. Boże, widzowie nawet nie wytrzymają.
Ej, mamy takie same, Dawid, pucharku.
Dobra, biorę to.
To ja może śmienianie.
Nie, nie mamy tych.
Może. Ej, pamiętasz ale okej.
Penny jest na to dobra. Penny! Dobra, graj, nie gadaj.
Pamiętasz jak ten...
Powiedziałem graj, nie gadaj, a ty dalej mówisz.
Okej.
Dobra.
O, pan P. Pan P jest.
Jaki pan P?
No pan P. Pan P.
Jak to się nazywał?
Pan P on ma.
Nie umiem. Śrubę! Śrubę ja bierze.
Dobra. Zbieraj śruby.
Ty też zbieraj, Dawid.
No dobra. Ja w ogóle zapomniałam, myślałam, że ja mam ultę, ja tam od razu idę.
Bo ja będę. Ja uciekam na razie. O, robocika mamy. Fajnie. Mamy my jedną śrubę. O, dwa. Będą dwie, to będą cztery. Dawaj, boss, dawaj! Tik, ty kupi, tak. Tik. Pan P! To pan P boi się? Nie.
Dobra, ja szybko idę po śruby. O! No, odszczepcie się.
Odczep się.
Dobra.
O, dobrze, Penny robisz. O nie.
Nie, to ja jestem Penny.
A ja myślę, że zrobi ten. Dziwne. Ej no.
Boże, mamy kolejnego bossa, jesteśmy lepsi od nich. No Boże, no i on znowu. On ma ode mnie problem.
Robocik, dawaj. Tak.
2%.
No. <laughs> Szybko.
Happy all time, lolol.
Szybko. Idź tam, osiek.
Happy all time, lolom.
Proszę.
Lolo.
Osiek.
Lolo, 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 lolo. Lolo. O, mama G. Już wiem, o co w tym chodzi, ulcie, że on do mnie to robi.
Dawid, dziękuję. Mamy teraz, nie wiem. Bo ja nie znam tak to czy ten, jak to. Iterów. Cyfrów. Iterów, cyfrów. Ej no. Wygramy, Dawid.
Jest.
Musisz stać.
No tak, wygra. Pa, my mieliśmy 110 tego, oni mieli tylko 5, 1%. Jak i Bogu 10, 1% zostać tylko.
Tak. <laughs> Jest, jest, jest!
Ojej! Co? Ile ty masz tych? Boże, ja chyba nie wierzę, że ty jesteś taki...
A ile mam pucharków?
Dużo, bardzo. Dobra, dawajmy, gramy.
Mam 5, 1,
Gramy, nie gadajmy. Patrz.
Dajcie mu pieniądze.
Knockout, powiedzmy.
A czemu ty oglądasz dziecięce ten? Ała, Boże.
Kim jesteś? Okej. Pewnie.
Ale oni są mocni. Co się im włączyło?
Nie wiem. Jakieś mecha, coś.
Siema, siema, siema.
Siema Eluwina, aha. Eluwina, aha. Dawid, Eluwina.
Remis. Brak obrężeń.
Nie, ból, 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 to moje. My mamy dwa, a oni cztery. A po cztery jest pięć, o nie. A po co w ogóle na proka to puściło, nawet nie wiem.
Dobra. Prada, luj. Na mnie talka, talki tu.
Kluczy. O! Ha! Mamy teraz więcej o nich!
No właśnie.
Proszę, pokój.
Proszę Bogu.
O, mamy tyle samo, wygramy na pewno. Mamy 1-1.
Nie, nie mamy. Mamy 11.
Teraz 2-1. Jest fioletowy!
Yeah, boy! Mamy fioletowego?
Tak.
O Boże, ale ich porobi.
Pomagaj im mu. O ty. Wiesz. Kto to Roxana? Tak, to Roxana. Czekaj, Dawid. Ja będę tu obraniała. Ale Roxana wstała? Nie ma na trapaku? Roxana.
Dobra.
Dawid.
No weź, nagrywamy, a ty szukasz kota.
No tak. Okej.
Jest, wygraliśmy.
Jest! Daliśmy. Najlepszy post.
No. O, ja już mam te 250.
Tylko to zobaczę.
A one dają monety i to bardzo fajne jest.
Oh my god, ej, co to jest?
Lenusia. Co ty masz? Właśnie. Czekajcie.
Ja muszę w dużym pokoju.
Wyjdę z Nie, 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 stój.
Ale tak muszę tu do ładowarku.
Nie, stój, ja muszę to nagrać dla widzów. Pa.
O, już kliknął.
Pa, ile ona ma monet, pa. Otwieraj, otwieraj to. Otwieraj, ty masz chyba megaboxa.
Okej.
A nie, chyba nie. Ale otwieraj to, może coś dropniesz może dla widzów. Coś pokażemy fajnego.
Nie.
No nie.
Nie.
Niestety, ale Lenka blisko byłaś, ale już mega boksik jest u niej. Dobra, fajnie.
Ale nie mam. Muszę iść pod ładowarkę tak.
No.
Czekaj.
Dobra, Elowina! Ja też mam 10 klejnotów. Jest 10 klejnotów. 600 zostało do mega boxa, ludzie.
Ale będę miała straszny utwór, zapomniałam w ogóle.
Dobra, ono ma mało procent w tablecie.
Dawid, będę grała nadal. Ja więc nie mów problem. Bo ja
Dobra. Ona już nie będzie grała.
będę, Dawid.
No to...
Pod ładowarką.
No dobra. Jakiej panie to wam powiem. Ale...
Jeszcze mi nie padł. Bo muszę pod ładowarką na razie.
To...
Też muszę iść.
Ten nie.
Idę do toalety.
Do Teolety.
Do toalety.
Ja na razie będę bez niej grał, to sorry. No i resztę odcinka z nią spędziłem, tak pół odcinka. Napiszcie, czy było dobrze. Więcej będzie odcinków na wideo. I zapraszam. I dajcie łapkę w górę też, bo to bardzo ważne. Ja chcę mieć dużo łapek w górę, bo wtedy nie będę takim nubem.
Co, już kończymy, Dawid?
Co? Nie, nie kończymy.
To czemu?
Jeszcze będzie odcinek długo, co?
Dawid! Usunąłeś mnie.
No tak, bo na razie...
A wiesz, że jak nagrywasz na YouTube, wtedy ci płacą za to?
No nie, bo to tylko na live'ach jest.
To Dawid, później mnie połącz, okej?
A w przyszłości chcę zostać takim już takim poważnym youtuberem.
A zaprosisz mnie? Ten, bo ty mnie usunąłeś.
No jak skończę.
Bo i sam na razie grać. To wybierz w tym czasie jako szminkę dla ciebie przygotuję.
Boże, teraz oni będą mieli bossa najgorzej.
Co?
Pa!
No, głupki.
Co strane. No Boże, czemu oni mi cały czas robią?
Mój telefonik zepsuty. Gala sobie wybierze minkę. Galeminkę. To w tym czasie
Co ty masz galami? A, masz. Zaraz szybko. Oni mają teraz bossa, kto wygra?
wciąż to patrzę.
To, a później to, a później to, a później to, a później to.
No i wygrali, Boże.
To teraz włączamy się.
Dobra. Ja cię szybko zapraszam.
Zapraszam.
Dobra.
Już jestem z tobą. Czekaj, szybko weź menikę.
A ja wezmę Rosę, bo ona jest silna chociaż. Ma dużo HP.
To jestem.
Ale gramy, ale impreza w domu.
<laughs>
<laughs> Dobra.
To jest bólem. <laughs>
A zgadnij kto. Sacho Hombeles. Oni kurczę no.
To, bo ja nie wiem.
Ja jestem bolem. Żartuję, Roso, co ty.
Nie proszę.
Jest. Nice.
Nie. Tylko kupię go ten, tika głowa.
No. I... A nie. A calowani calo.
Wybucha tika głowa.
Brak. Dobra, jest 2-2.
No, 2, 2 mamy po 2.
Oni mają 3, my 2.
Nie. 4 mają 5.
Boże, jak oni denerwują.
Denerwują nas i wygrają.
Panowie grają, pa, pa, pa.
To przez nas i przez ciebie.
Elo, elo.
A kto jest bólem, bo nie wiem.
No i jaki koleś inny. To jesteś nie to mało.
Nie wiem.
Idealnie do ciebie pasuje.
Chroń mnie. O, tak mało mam.
Dobrze.
Ja się nie wygra.
Proszę nas nie bić.
Proszę nas nie pić. Proszę nas nie pić, proszę bracia. Su. O, mamy 3, a oni 1, 3, ten 4.
Aha.
O, mają 0. To jest mamy 5.
Abyś dlaczego oni mają 0, bo oni mają bossa.
No wiem. Krakita makra. Nie.
Już nas psują, nie.
To jest.
Nie daj, ona jest ze słabi.
Kupi, kupi. Brawl Stars.
<gasps>
Mogę tak mówić.
Mam usunąć ten filmik?
Nie.
Boże! A jakbym to usunął, to byś teraz zobaczyła.
Ja wezmę to.
To ja wezmę Rika. <laughs> Jakie ty masz stopy gołe.
Ty, ale ty też będziesz miał.
Ja nie mam stopów gołych.
Ale jak zdejmiesz, to będziesz miał.
Ale ty też.
Skarpety.
Skarpety będę miał, jak zdejmę skarpety. No graj!
Okej.
Dla kogo to jest odcinek?
Dla ciebie.
No właśnie. Graj, graj, graj szybciej.
Ale
Dziś będzie jeszcze jeden odcinek.
już nie gramy?
Nie, no już będziemy kończyć.
No tak. Przecież nie możemy cały czas.
No nie, bo oczy bolą.
Bo trzeba iść spać bez
Będzie jeszcze odcinek z Natanem, dawno go nie było, więc przepraszam.
To z Natanem może zagramy jak przyjdzie.
No tak, albo my do niego przejdziemy. Wezmę telefon i będziemy nagrywać. I właśnie długo mnie nie było.
Nie, bo nie mogę wziąć wtedy tabletu.
Dobra. Ale ja będę nagrywał z Natanem teraz.
O!
Będzie filmik.
Ale może jutro przyjdzie tam.
I w końcu... No tak, tak, właśnie. My idziemy jutro. Jutro będzie odcinek, obiecuję widzowie, tylko oglądnij.
Ale w naszym domu, okej?
Nie, właśnie to będzie w Natana domu.
Okej, to beze mnie, bo ja nie mogę z tabletem.
Ej, pa, oni przeżyli to.
Dawid.
No wiem. No jak...
To masz.
Nie, ale nie, ja będę nagrywał...
Mam pomysł.
Może z Natanem i z jego kolegą.
Mam pomysł, Dawid. Wiesz co?
Co?
No niby, może jak przyjedziemy to Natanem, to ja wezmę tablet.
No jutro przyjedziemy.
Okej. To wezmę tablet.
No Boże, bo pytałem mamę i weź na odcinku mi. A i naprawdę, jakbyście ją zobaczyli na oczy, to by ona była jakaś, nie wiem.
No.
No Boże, oni słyszą wszystko, przyznajcie.
No tak słyszał Diana. Przegrali mi, przegraj mi, przegrali.
A może i nie, a może i nie, a może i nie, a może i nie. Jest! Przeżyliśmy. 2%.
Proszę nie pić nas, proszę nie pić nas, bo my płaczemy.
Ej, mało jest szans, żebyśmy to wygrali.
O, dziękuję, Poko.
Ej, jak my to wygramy?
Nie, ty kupi korku. O.
Kurde, zepsuli.
Przegraliśmy przez korka.
Dobra, to ja się będę już żegnał.
Jutro zagramy.
Jutro obiecuję, że będzie filmik.
Z Natanem.
Dajcie łapkę.
Z kolegą.
Będzie... No Boże, weź cicho. Będzie filmik z Natanem.
Nem? Z nim kolegą może.
I z Natanem będzie jutro filmik.
Z kolegą może.
Gdzieś tak o 18, nie wiem, ale nagram. Dobra, no to trzymajcie się, pa.
Trzymajcie się, pa.